Nie. Zapraszam panią poseł Gabrielę Lenartowicz, Koalicja Obywatelska.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, ta ustawa, osiem artykułów, a dwadzieścia pięć uwag Biura Legislacyjnego i trzynaście stron opinii negatywnej Biura Analiz Sejmowych, które sprowadzają się tak naprawdę do tego, że te osiem artykułów są niezgodne jednocześnie z konstytucją, z artykułem dziesiątym, zasadami pomocy publicznej, zasadami gospodarki leśnej, ze szkodą dla Skarbu Państwa i przyrody i niezgodne z logiką, ale przede wszystkim nie są niezgodne z celem artykułowanym tej ustawy, czyli umożliwieniem przeprowadzenia sprawnego strategicznych inwestycji w Jaworznie i w Stalowej Woli. Ba, ta ustawa jest po to, by ich nie przeprowadzić. Z premedytacją wprowadza rozwiązanie niekonstytucyjne, by to umożliwić, ale przerzucić odpowiedzialność, zresztą niekonstytucyjnie, na komisję. I oszukać społeczności lokalne i opinię publiczną, że te tysiące hektarów lasu złożone zostaną na ołtarzu rzekome, rzekomo rozwoju gospodarczego. A ta ustawa jest tylko po to, by wyprowadzić z lasów majątek i otworzyć furtkę do przyszłej prywatyzacji. Z tych terenów ani auta nie wyjadą, ani nie wyjadą nowe technologie. Dowód: nawet rząd w opinii na sugestię Biura Legislacyjnego, żeby już w tytule zawrzeć Jaworzno i Stalową Wolę, wyraził negatywną opinię. My będziemy składać poprawki uzupełniające, żeby powiedzieć PiSowi: sprawdzam, czy rzeczywiście chodzi o Jaworzno i Stalową Wolę, czy to jest tylko mydlenie oczu. To naprawdę jest grabież majątku i tylko tyle. I wielkie oszustwo. Oszustwo wobec ludzi, wobec przyrody i wobec Skarbu Państwa. Składam poprawki, także te, które te najważniejsze niekonstytucyjne rozwiązania wykreślają, jednocześnie z definicją, której nie ma. Definicja nieruchomości sąsiadującej. Nie ma legalnej definicji. I ten zapis spowoduje, że wszystkie nieruchomości, które sobie tylko wymarzycie, poza nawet tym załącznikiem, będą mogą być przedmiotem tej kuriozalnej pseudozamiany, bo nie jest zamianą coś, co nie jest równoznaczne wycenie także. Dziękuję.
Dziękuję.